Witajcie w Kronice Kryminalnej więziennych opowieści. Mimo tego, że ja staram się nie wbijać kija w mrowisko i raczej unikam tematów politycznych, to czasami jest tak, że po prostu się nie da. Tak jak ze sprawą Daniela Obajtka, który nieudolnie się ukrywa i prawdopodobnie niedługo zostanie doprowadzony siłą przed oblicze komisji śledczej, jak również przed oblicze prokuratury. No po prostu nie da się takiego tematu ominąć. Tak samo dziś nie jestem w stanie ominąć tematu związanego z zatrzymaniem przez żandarmerię wojskową trzech żołnierzy za to, że stali na straży polskiej granicy. Cała sytuacja miała miejsce na przełomie marca i kwietnia tego roku. Żołnierze zostali, nazwijmy to wprost, zaatakowani przez grupę uzbrojonych w niebezpieczne przedmioty migrantów, którzy sforsowali polską granicę. No, żołnierze, chcąc się bronić i odstraszyć potencjalnych napastników, oddawali strzały ostrzegawcze w powietrze. Ponieważ nie przyniosło to oczekiwanych rezultatów i tłum dalej napierał w kierunku żołnierzy, zostały podjęte następne działania i zostały oddane strzały w ziemię przed nadchodzącymi napastnikami. No to już mogło być niebezpieczne, natomiast żołnierze stawali tak naprawdę w obronie własnej. Co nie zmienia faktu, że zostali zatrzymani przez żandarmerię wojskową, zostali wyprowadzeni w kajdankach i zostali aresztowani. Oni już dzisiaj są na wolności. Sprawa dotyczy trzech mundurowych. No oczywiście w wojsku jest wielka wrzawa i wielka zadyma, bo jest to zdaniem wielu wojskowych, a być może nawet wszystkich, no w jakimś sensie pohańbienie munduru żołnierza polskiego, czyli wyprowadzenie umundurowanego żołnierza w kajdankach za to, że używał broni no, w sytuacji, w której być może nawet był uprawniony do tego. Nie wiem dokładnie, jakie są procedury w tym zakresie, ale nie rzecz w tym, bo cała sprawa ma drugie bardzo ciekawe dno. Otóż wiele wskazuje na to, że za sprawą zatrzymania tych żołnierzy stał prokurator Janeczek, a to bardzo ciekawa postać. Zanim jednak powiem więcej na temat pana prokuratora, jeszcze na chwilkę wróćmy do tego incydentu. Jak opisuje Onet, grupa około 50 mężczyzn przedostała się na polską stronę. Żołnierze wystrzelili kilka strzałów ostrzegawczych, później padały strzały w ziemię. Migranci ostatecznie się wycofali, natomiast Straż Graniczna o całym incydencie powiadomiła żandarmerię. Ponieważ padły strzały, no to żandarmeria wojskowa musiała zbadać, czy te strzały były uprawnione.
No bo to nie jest tak, że każdy żołnierz, który posiada karabin na stanie swojego wyposażenia, może z niego sobie strzelać wtedy, kiedy ma na to ochotę, czy wtedy, kiedy uzna to za stosowne. I być może faktycznie tak jest, że żandarmeria ma co sprawdzać. No tak czy inaczej, stała się z tego duża afera, dlatego że jak już wspomniałem wcześniej, żołnierze zostali jak bandziory wyprowadzeni w kajdankach z jednostki. Oni zostali zatrzymani, to znaczy dwóch z nich zostało aresztowanych. Chłopaki z ich oddziału zrobili zrzutkę na prawnika, ponieważ dowódca nie był w żaden sposób zainteresowany tym, żeby pomóc osadzonym czy aresztowanym żołnierzom. Oni już są teraz na wolności, natomiast zostały im postawione zarzuty przekroczenia uprawnień i narażenia życia oraz zdrowia innych osób. Ja nie wiem, jak ten incydent naprawdę wyglądał i być może faktycznie tak było, że no, dwóch czy trzech żołnierzy po prostu spanikowało i zaczęło strzelać, gdzie no, strzały to już jest ostateczna ostateczność. Być może dało się to załatwić inaczej. Nie wiem, odcinam się tutaj na tym etapie od tego. Natomiast wróćmy teraz do pana prokuratora Janeczka. No więc Tomasz Janeczek przez wiele lat był jednym z wielu prokuratorów w prokuraturze w Katowicach. Nie miał tam jakichś szczególnych sukcesów na koncie, no, był po prostu jednym z wielu. Prowadził różne sprawy, mniej lub bardziej istotne. Natomiast w momencie, kiedy w 2005 roku Prawo i Sprawiedliwość pierwszy raz wygrało wybory, nagle nieoczekiwanie pan Janeczek stał się szefem prokuratury apelacyjnej w Katowicach. A to dlatego, że był dobrym kolegą Bogdana Święczkowskiego, który z kolei był człowiekiem Zbigniewa Ziobry. No i w takich mniej więcej okolicznościach pan Janeczek awansował, a z kolei prokuratura w Katowicach stała się ulubioną jednostką Zbigniewa Ziobry. Tam trafiały różne sprawy, które miały tak zwane polityczne zabarwienie. Tomasz Janeczek osobiście nadzorował śledztwo, które toczyło się w związku z słynną mafią węglową i to on wydał nakaz zatrzymania Barbary Blidy. Być może pamiętacie, była to spektakularna akcja, która miała być bardzo medialna, ponieważ zatrzymanie miało miejsce o godzinie 6 rano, wpadli tam funkcjonariusze, wpadła tam również kamera operacyjna, która miała wszystko rejestrować. No niestety sprawa się rypła, ponieważ pani Barbara Blida podczas tego zatrzymania zginęła. Do tej pory nie wiadomo, czy to było samobójstwo, czy to był wypadek z użyciem broni. No tak czy inaczej pani Barbara Blida poniosła śmierć podczas tej akcji.
Janeczek również zasłynął tym, że wydał polecenie jednemu ze swoich podwładnych, aby potajemnie nagrywać przesłuchanie prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, który został wezwany do prokuratury w Katowicach w charakterze świadka. No, podwładny Janeczka odmówił wykonania tego polecenia. Nie wiem, jakie były jego dalsze losy, ale to nie jest w tym momencie istotne. Po przegranych przez PiS wyborach w 2007 roku prokurator Janeczek znowu wrócił na stanowisko szeregowego prokuratury apelacyjnej w Katowicach i związał się wówczas z takim stowarzyszeniem Adwocem, które zrzeszało bliskich współpracowników Zbigniewa Ziobry. No, czyli pan Janeczek wycofał się na z góry upatrzone pozycje i przez długie 8 lat, kiedy władzę w Polsce dzierżyła Platforma Obywatelska wraz z PSL-em, czekał sobie w uśpieniu aż do 2016 roku, kiedy ponownie władzę w Polsce przejęło Prawo i Sprawiedliwość. No Janeczek znowu dziwnym trafem został szefem śląskich prokuratorów. Powierzono mu również funkcję prokuratora Prokuratury Krajowej. Przepraszam za tyle tych trudnych słów. No i nie byłoby w tym może nic szczególnie dziwnego, gdyby nie to, że pan Janeczek jest zdecydowanie daleki od bycia krystaliczną postacią. Ponieważ miał za sobą niezłe plecy w postaci Zbigniewa Ziobry i Bogdana Święczkowskiego, no poczuł władzę i uznał prawdopodobnie, że jest nietykalny i nieśmiertelny i że może wszystko. No bo tak, w lutym 2018 roku uczestniczył w kolizji drogowej, prostej i oczywistej z punktu widzenia każdego kierowcy, który uczestniczył kiedykolwiek w kolizji drogowej. Ponieważ Tomasz Janeczek, kierując Toyotą Yaris, wjechał w prawy tylny bok jadącego przed nim rowera. Słuchajcie, ja przejechałem cały kraj wzdłuż i wszerz 10 razy różnymi autami służbowymi. Wiele razy uczestniczyłem w różnych kolizjach, właśnie takich, ktoś we mnie wjechał, a to ja się zagapiłem, miałem jakąś stłuczkę. No, ja przejechałem setki tysięcy kilometrów, więc statystycznie rzecz biorąc, tak się po prostu czasami zdarza. Zasada jest prosta. Winę za tego typu kolizję ponosi zawsze ten kierowca, który jechał z tyłu, ponieważ mógł przewidzieć, mógł zauważyć, mógł wcześniej zahamować, mógł zareagować, ponieważ to on miał przed sobą auto, w które wjechał. To jest zasada na tyle prosta, że w większości tego typu przypadków nie ma sensu dzwonić na policję, wystarczy spisać proste oświadczenie, kierowcy są ubezpieczeni, nie ma z tym żadnego problemu.
No, natomiast problem był dla prokuratora Janeczka, który stwierdził, że tak być nie będzie i on musi być tutaj zwycięskim graczem w tej sytuacji, więc zaczął opowiadać jakieś bzdety, że kierowca rowera miał włączony kierunkowskaz w lewo, w związku z tym Janeczek chciał go wyprzedzić z prawej, kiedy nagle kierowca rowera niespodziewanie skręcił w prawo. Nakazał zabezpieczyć monitoring swojemu podwładnemu, no co już było kuriozalne, no bo sam we własnej sprawie występuje w roli oskarżyciela i sędziego jakby jednocześnie. No, <clears throat> prokuratora zabezpieczyła ten monitoring i się okazało, że owszem, był włączony kierunkowskaz, ale w prawo, więc Janeczek albo miał pomroczną jasną, albo kłamał. No, tak czy inaczej biegły stwierdził, że wina jest po obu stronach, bo faktycznie kierowca rowera miał włączony kierunkowskaz do skrętu w prawo, ale jechał bardzo blisko lewej krawędzi jezdni, czy przy lewym pasie. No, w związku z tym uznano winę obydwu. Kierowca rowera został ukarany grzywną w wysokości 300 zł, no, natomiast prokuratorowi Janeczkowi włos z głowy nie spadł, ponieważ dysponował on oczywiście immunitetem prokuratorskim i w związku z taką sytuacją postępowanie dyscyplinarne mogłaby otworzyć czy uruchomić prokuratura, która oczywiście tego nie zrobiła. No i krótko mówiąc, z prostej, głupiej stłuczki, która mogłaby się skończyć na wymianie numerów telefonów i wymianie oświadczeń, zrobiła się zupełnie niepotrzebna afera, ponieważ pan prokurator uznał, że jest po prostu nietykalny. Ale to jeszcze nie koniec jego wyczynów na drodze. No bo 6 kwietnia 2020 roku pani Małgorzata jechała sobie spokojnie, jakby nigdy nic, ulicą Okólną w Zawierciu, kiedy nagle z podwórka, które było przy warsztacie samochodowym, wyjechała Mazda CX-3, za kierownicą której siedział prokurator Janeczek, czyli prokurator wymusił pierwszeństwo, wjeżdżając na drogę bez uprzedniego upewnienia się, czy droga jest wolna. Pani Małgorzata swoim Renault uderzyła w Mazdę, na miejsce przyjechała policja, która sporządziła notatkę, że no sprawcą jest kierowca Mazdy. Z tym, że chyba policjanci nie wiedzieli, że kierowcą Mazdy jest pan prokurator Tomasz Janeczek, który to oczywiście z założenia jest niewinny, po prostu, bo tak. No i znowu sprawa mogła się skończyć bez wzywania na miejsce policji. Po prostu prokurator mógł powiedzieć: przepraszam, zagapiłem się, spiszmy oświadczenie, nie ma problemu, mamy ubezpieczenie i po sprawie, ale nie, no tak być nie będzie.
Pomyślał zapewne prokurator Janeczek i prowadził tą sprawę w taki sposób, żeby była zakwalifikowana nie jako stłuczka, czyli jakieś tam niewielkie zdarzenie drogowe, tylko żeby była zakwalifikowana jako wypadek. No bo wtedy sprawą zajmuje się prokuratura, która mogłaby sprawę szybciuteńko pokierować pod jego kontrolą w odpowiedni sposób. Sprawa ta była prowadzona jednak przez komendę policji w Zawierciu jako po prostu zwykłe wykroczenie. Z notatki informacyjnej po zdarzeniu wynika, że jako sprawcę kolizji wskazano Tomasza J. I w notatce było napisane, że kierowca był trzeźwy, posiadał uprawnienia do kierowania pojazdem, rodzaj zdarzenia, zdarzenie pojazdów boczne, zdarzenie nastąpiło z winy kierującego, przyczyna nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, rozstrzygnięcie, wniosek o ukaranie. Kropka. Natomiast nie, tak łatwo nie będzie, ponieważ Tomasz Janeczek złożył wniosek o wyłączenie ze sprawy komendy w Zawierciu i przekazania tej sprawy jednostce policji w Myszkowie. Sprawa trafiła do Myszkowa, a tam ukręcono sprawie łeb i umorzono postępowanie ze względu na, uwaga, niewykrycie sprawcy. I tyle. Sprawa poszła ad acta do niszczarki i po temacie. No to skoro już wiemy, w którym miejscu osi X jesteśmy i już wiemy coś więcej na temat pana prokuratora Tomasza Janeczka, to teraz wisienka na torcie dla całej tej sprawy dotyczącej zatrzymanych żołnierzy. Jak zapewne wiecie, Prawo i Sprawiedliwość w zeszłym roku straciło władzę w październiku, ale trzymali się jak pijany płotu na swoich stanowiskach maksymalnie długo, jak tylko było to możliwe. I pod koniec ubiegłego roku został powołany pan Tomasz Janeczek przez jeszcze sprawującego urząd Zbigniewa Ziobro na, uwaga, zastępcę prokuratora generalnego do spraw wojskowych. A ponieważ za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości zmieniono ustawę o prokuraturze w taki sposób, że zgodnie z jej zapisami jedynie prezydent może odwołać ze stanowiska pana prokuratora Janeczka. No czyli krótko mówiąc, poprzednia władza zabezpieczyła się na wszelkie możliwe ewentualności i obsadziła kluczowe stanowiska swoimi ludźmi w taki sposób, żeby mieć tak zwaną piątą kolumnę. I teraz oczywiście dzisiejsza opozycja, czyli prominentni politycy PiS, podnoszą wielkie larum na to, jak to możliwe, że nasi żołnierze zostali aresztowani, jak to w ogóle mogło się stać, że to jest po prostu hańba i że to jest no, coś strasznego. No tyle tylko, że wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że decyzja wyszła od pana wiernego żołnierza Zbigniewa Ziobry, Tomasza Janeczka.
który co prawda napisał oświadczenie o tym, że on o tym nic nie wiedział, że dowiedział się o całej sprawie z mediów, natomiast to oświadczenie zostało szybciutko wycofane, dosłownie po kilku godzinach z internetu zostało wycofane. No, jeżeli chodzi o wiarygodność pana Tomasza Janeczka, no to co ja wam będę dużo mówił, wnioski wyciągnijcie sobie sami. Tyle na ten temat ode mnie. Krótko mówiąc, tak się robi politykę. Zwyczajnie piąta kolumna, pan Janeczek robi takie ruchy, żeby opozycja dzisiejsza, a poprzednia władza miała pożywkę i problem polega tylko i wyłącznie na tym, że trzej biedni, prawdopodobnie niczemu niewinni funkcjonariusze zostali odsunięci od swoich obowiązków, zostali zawieszeni, grożą im jakieś postępowania, ale to w zasadzie nie ma znaczenia, bo z punktu widzenia niektórych ludzi tak naprawdę liczy się tylko obrazek, liczy się tylko tweet i liczy się tylko coraz większa zadyma. Trzymajcie się zdrowo, do następnego odcinka, który postaram się wrzucić dziś wieczorem, a będzie to no, ciekawa historia z cyklu historyczny True Crime.